Regulamin Trybunału Konstytucyjnego powinien pomagać sędziom Trybunału w ich pracy i wzmacniać ich niezawisłość oraz niezależność Trybunału. Ten jednak stanowi pewnego rodzaju wyzwanie dla sędziów, bo niezgodnie z ustawą stara się podyktować sędziom, co miałoby być w zdaniu odrębnym, a co nie. Ustawa nie stwarza takich możliwości, ponieważ pozostawia sędziemu możliwość ustosunkowania się również i do składu orzekającego Trybunału, a regulamin stara się tę możliwość sędziemu odebrać. Ale na szczęście w regulaminie jest postanowienie, które mówi, że jeżeli jakaś kwestia została już uregulowana w ustawie, to stosuje się ustawę, a nie regulamin, co skądinąd oczywiste, ale tym bardziej cenne, gdybyśmy byli do tego regulaminu nadmiernie przywiązani. Zatem sędzia, który chce napisać zdanie odrębne, a w tym zdaniu podjąć problem składu orzekającego w Trybunale, może to spokojnie zrobić, powołując się na ten regulamin i na to, że kwestia w ustawie została już uregulowana. Ten regulamin stara się, żeby obywatele nie wiedzieli zbyt wiele o pracy Trybunału. Dlatego powiedziano tam, że prezes Trybunału to prezes Trybunału decyduje, czy dziennikarze będą obecni na rozprawie, czy też nie. No, dotychczas decydował przewodniczący składu. Ale nie zawsze dziennikarze mogą pomóc, czasem mogą przeszkodzić. Tyle tylko, że ustawa mówi, że rozprawy przed Trybunałem są jawne. Ustawa to także pewna praktyka, która się dotychczas ukształtowała i która przewidywała pełną jawność, czasem nawet przesadną. Wszyscy pamiętamy pana sędziego Wróbla, jak bronił przed strażnikami Trybunału zza stołu sędziowskiego tego obywatela, który usiłował mu przeszkodzić, wołając do strażnika: proszę pozwolić, niech pan wypowie swoją kwestię. Teraz tego ma nie być. Ale znowu ustawa przecież mówi, że rozprawy Trybunału, jeżeli już są jawne, to mają być jawne, niezależnie od tego, co o tym myśli prezes Trybunału. I tu otwiera się pewne pole do kolizji. Tych kolizji może być więcej, jeśli zauważymy, że oto w regulaminie Trybunału prezes zyskuje uprawnienie do swego rodzaju kontrolowania pism urzędowych do Trybunału przybywających ze względu na znaczenie, a nawet charakter pisma. Oczywiście nie chodzi tutaj o sposób, w jaki pismo zostało graficznie przedstawione, lecz pewnie ze względu na jakąś tajemniczą właściwość tego pisma, która ma sprawić, że to właśnie prezes Trybunału to pismo będzie otwierać. Najistotniejsze jest jednak to, że regulamin wzmacnia pozycję prezesa Trybunału na tym, powiedziałbym, dość niejednoznacznym polu, które ustawa o Trybunale stwarza, przewidując, że kiedy ktoś skieruje wniosek do Trybunału, na przykład prezydent Rzeczpospolitej, to ten wniosek podlega wstępnemu rozpoznaniu przez prezesa Trybunału i prezes Trybunału może uznać, że wniosek nie spełnia wymagań określonych w ustawie i wtedy wniosek zwraca. Co się jednak dzieje dalej? O tym dowiemy się z regulaminu Trybunału, który powiada, że jeśli rzecz nie zostanie poprawiona zgodnie z sugestiami prezesa, no to sprawa nie podlega już potem rozpoznaniu. Taka interpretacja byłaby oczywiście niezgodna z konstytucją, ale przyzwyczailiśmy się już do tego, że interpretacje niezgodne z konstytucją ciągle nas zaskakują, jakby konstytucji nie było, a ona jest.